Ooh la la! Ooh la la! Ooh la la!
Ulala, ulala, dziś taki ważny dzień dla nas, Wielka Sobota. Jest mi bardzo przyjemnie, że mogę chociaż malutką chwilę w tym dniu spędzić z Wami. Oczywiście składam Wam najszczersze życzenia super świąt, takich bardzo rodzinnych, pogodnych, pełnych ciepła i też odpoczynku. Ale jeszcze chciałabym dziś wszystkich nas zostawić z takim słowem, jakim jest wdzięczność. Dla mnie w ogóle Wielkanoc to jest taki czas przystanku, chwili trochę zadumy, zastanowienia się, w jakim momencie życia ja jestem, jak się czuję w tym momencie, jak mi jest, odniesienia mojej sytuacji też do sytuacji w ogóle świata. Ja zawsze właśnie co roku w tym czasie mam takie przemyślenia. I ta wdzięczność, o której mówiłam na początku tego odcinka, to jest właśnie uczucie, które ja czuję najczęściej właśnie myśląc o tym, w jakim momencie życia jestem i tak naprawdę jak szczęśliwym jestem człowiekiem, jak my w ogóle jesteśmy szczęśliwymi ludźmi. Bo choć nie zdajemy sobie, słuchajcie, tak w codzienności sprawy z tego, to jesteśmy w dwudziestu procentach tych szczęśliwców na kuli ziemskiej, którzy mają dach nad głową, mm, którzy żyją w dostatku, choć czasami twierdzą, że tak nie jest, e, którzy często mają obok siebie kochające osoby, kochają e, i są kochani, e, którzy mają tak dużo, a często tego nie widzą, że to mają. I dziś właśnie tym jednym słowem, wdzięczność, słowem, który, które też bardzo dużo siły daje tak naprawdę i uzmysławia też nam często, że my jesteśmy w bardzo dobrym punkcie życia. Z tym słowem chciałabym Was dzisiaj zostawić i mm, mam nadzieję, że po tym odcinku i po tych moich życzeniach dzisiaj vlogowych, mam nadzieję, że sobie uzmysłowicie też, za jak wiele rzeczy, uczuć, sytuacji możecie być wdzięczni. Uściski, kochani, do zobaczenia za kilka dni.